Klaudia Kroczek wita się z Państwem w wydarzeniach dwadzieścia cztery. O pogodzie rzecz będzie, bo drodzy Państwo, jest ładnie, ale czekają nas małe, na szczęście krótkie zmiany, jak już mi Klaudia zdążyła powiedzieć przed wejściem.
<laughs> Dobry wieczór. Faktycznie troszkę um, postraszę, ale to tylko tak jednodniowe załamanie pogody nam się pojawi. Poza tym babie lato przyszło. Było malowniczo dzisiaj i jutro będzie bardzo podobnie. Malowniczo, bo błękit nieba, gdzieś tam jeszcze odcienie zieleni, a tutaj już odcienie jesieni, bo i żółte liście, i czerwone, i złote, i naprawdę piękne kolory. Jutro będą mogli Państwo również je podziwiać i co więcej, jutro też temperatura będzie bardzo przyjemna. Nawet, powiem tak, będzie cieplej niż dzisiaj, ale faktycznie w piątek troszkę nam się ta pogoda popsuje. Już mówię dlaczego. Dlatego, że nad Wyspami Brytyjskimi w tym momencie wytworzył się taki cyklon, który zmierza w naszym kierunku i on powoduje, że tam bardzo niebezpieczna pogoda w tym momencie jest. Pada dosyć dużo tych opadów i dodatkowo silny wiatr. I ten cyklon będzie przesuwał się na wschód i przesunie się do Polski w piątek. Ale na razie, zanim piątek, to układ wysokiego ciśnienia i jutro w ciągu dnia i jeszcze dzisiejsza noc będzie spokojna, bo ten wyż, który jest nad Ukrainą, będzie powodował, że w Polsce będzie bardzo spokojnie. No i jutro cieplej, bo napływa do nas ciepłe powietrze. Jutro najcieplejszą europejską stolicą będą Ateny. Tam nawet dwadzieścia sześć stopni, bez zmian, piękne słońce i trochę chmur na niebie. I ten wyż spowoduje, że pięknie zrobi się jutro w centrum kontynentu, a dookoła chmury deszczowe. No i właśnie na Wyspach Brytyjsk-, Brytyjskich dziewięć dziesięć stopni, intensywne opady. Popada również w Paryżu dosyć intensywnie, a w Oslo popada śnieg i to będzie najchłodniejsza stolica. W nocy będzie dosyć spokojnie. Jeżeli przelotny deszcz się pojawi, to tylko na Pomorzu Zachodnim bądź na Nizinie Szczecińskiej. Poza tym nie powinno padać, a na południowym wschodzie nawet będzie bezchmurnie. Temperatura wyniesie od dwóch do dziewięciu stopni w najchłodniejszym momencie nocy. Dosyć dobre warunki dla kierowców, ale uważajmy w strefie opadów. A jutro nie będzie padać nigdzie, wiatr będzie słaby i umiarkowany, południowy, czyli ciepłe powietrze będzie do nas docierać, bardzo dużo słońca, trochę chmur pojawi się na zachodzie i na północy, a w tej części kraju nawet będzie bezchmurnie od rana do wieczora. Jeśli chodzi o temperaturę, to ta wyniesie siedemnaście stopni we Wrocławiu i w Opolu i to będą dwa najcieplejsze miasta. Okulary przeciwsłoneczne mogą się jutro przydać, jeżeli będą Państwo podróżować. No i mamy piątek z intensywnymi opadami deszczu. Ciśnienie spadnie dosyć gwałtownie, a temperatura wyniesie od dziewięciu do piętnastu stopni. No i w sobotę minie szybciutko nam ta zła pogoda. Zrobi się bardzo pogodnie i słonecznie i do dwunastu stopni. Niedziela, poniedziałek, wtorek. Niedziela deszczowa, poniedziałek lokalnie deszczowy, wtorek już nawet bezchmurny w wielu miejscach. Temperatura bez większych zmian, także nie wygląda to aż tak źle. To słońce będzie przebijać się przez chmury, a temperatura cały czas będzie utrzymywać się na zadowalającym poziomie.
Jak na prawdziwą jesień, na którą chyba czekaliśmy.
Tak?
Klaudia Kroczek, pięknie Ci dziękuję.
Dziękuję.
To ja jeszcze z takim apelem, badajmy się, drogie panie, pamiętajmy o swoim zdrowiu. Najważniejsze.
Tak.
Klaudia Kroczek już w studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery.
Dobry wieczór.
Pogoda może nie najważniejsza, ale bardzo ważna. Często determinuje nasz nastrój, nastawienie do życia, różne chęci, w zależności od tego, jaki mamy biometr, o tym też często mówicie.
Zgadza się.
Co tam w pogodzie, Klaudia, teraz?
No i więcej słońca, tym lepiej. I to słońce będzie się dzisiaj pojawiać. Ja dzisiaj też usłyszałam takie piękne, piękne słowa, że od jednej z pań, niech pani zobaczy, jakie piękne niebo, takie odsłonięte i tyle aniołów na niebie.
O.
I taka pogoda właśnie jeszcze będzie jutro się pojawiać, więc myślę, że ta dobra passa właśnie do jutra się utrzyma. Jeszcze będziemy mogli pojechać tam, gdzie na przykład dzisiaj nie zdążyliśmy, a warunki też do podróżowania będą naprawdę bardzo dobre, szczególnie w nocy. Jeżeli ktoś będzie chciał się przemieszczać, to jak najbardziej, ale zwróćmy uwagę na opady w Kołobrzegu i opady w Szczecinie, bo one mogą utrudniać jazdę. Może być lokalnie ślisko, ale poza tym niewiele chmur na niebie, a najmniej chmur pojawi się w Kielcach, w Rzeszowie i w Lublinie. To będzie bardzo pogodna i bardzo spokojna noc, a wiatr będzie słaby i umiarkowany. A co z temperaturą? No dosyć zróżnicowane, ale nie będę tutaj straszyć. Całkiem przyjemna. Dwa stopnie w Suwałkach. Tu akurat będzie najchłodniej. To temperatura w najchłodniejszym momencie nocy, a najcieplej będzie w Kołobrzegu, bo nawet dziewięć stopni, ale większość Polski zachodniej, południowo-zachodniej i centralnej z temperaturą, która wyniesie siedem osiem stopni. No bardzo przyjemnie, muszę Państwu przyznać. A do tego jeszcze, jeśli pojawi się delikatny wiatr, to będzie to ciepły wiatr, bo napływa do nas ciepłe powietrze i jutro również w ciągu dnia wiatr będzie południowy, słaby i umiarkowany, ciepły w całym kraju. A jeśli chodzi o temperaturę, zaczynamy od Polski północno-zachodniej. Tutaj ona wyniesie od trzynastu do piętnastu stopni, odczuwalna będzie raczej podobna. Chmury mogą pojawiać się na krańcach północnych i zachodnich. Nigdzie nie będzie padać, najmniej chmur w Poznaniu i w Bydgoszczy. Przenosimy się na północny wschód i tutaj bezchmurnie raczej w Warszawie, raczej w Łodzi bezchmurnie, niewiele chmur w Suwałkach, w Olsztynie i Białymstoku. Bardzo ładna pogoda, bardzo słonecznie, bardzo spokojnie, a temperatura wyniesie od jedenastu do piętnastu stopni. Południowy wschód z równie piękną i słoneczną aurą i bezchmurnymi momentami w Zakopanem, Rzeszowie i Lublinie, a bezchmurne niebo od rana do wieczora w Kielcach i w Krakowie. Temperatura od dwunastu do szesnastu stopni. I na koniec południowy zachód, tutaj najcieplej, bo nawet siedemnaście stopni we Wrocławiu i w Opolu. Chmury się będą gdzieś tam pojawiać na niebie, ale nie będzie padać i naprawdę będzie jutro bardzo, bardzo przyjemnie. A co w kolejnych dniach, to opowiem po godzinie dwudziestej pierwszej. Zapraszam już teraz na tę prognozę, bo dużo ciekawych informacji. Niektórym pogoda może pokrzyżować plany, więc warto z nami zostać.
No ja się nigdzie nie wybieram. Nie wiem, jak państwo.
Cieszę się.
Klaudia Kroczek, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Najlepiej oczywiście, żeby smogu, drodzy Państwo, nie było, ale jak już jest, to stan jakości powietrza można sprawdzić u nas w wydarzeniach dwadzieścia cztery. Klaudia często mówi o tym, jak wyglądają poszczególne miasta w Polsce. Teraz chyba nie jest aż tak źle, bo mamy dziś ciepły dzień, prawda? Więc, więc dzisiaj chyba nie, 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 nie było tak źle, jak może być, drodzy Państwo, za miesiąc na przykład.
Mhm. Na przykład.
Jak już będzie zima powoli zbliżała się do naszego kraju. No ale teraz nie o smogu, a o tym, co w pogodzie.
Tak, ale smog na końcu tej prognozy. Też będę miała raport smogowy, także pokażę Państwu, sprawdzimy sobie, jak w tym momencie wygląda stan jakości powietrza, a zacznijmy od pogody. <laughs> Od tego, czy na niebie jutro będzie tak samo dużo słońca jak dzisiaj. I od razu odpowiem tak, oczywiście, jutro nigdzie nie będzie padać, czeka nas słoneczna aura, także jutro śmiało można sobie planować gdzie, gdzie tylko Państwo chcą, no bo prawie w całym kraju pogoda będzie wyrównana, także to jest bardzo dobra informacja na temat tego, co się będzie działo w ciągu najbliższej doby. A za taką piękną pogodę odpowiadać będzie wyż z nad Ukrainy. Ona sprawi, że w Polsce będzie słonecznie, pogodnie, sucho, a dotrze do nas ciepłe powietrze, także temperatura też będzie zadowalająca. W Warszawie jutro czternaście stopni, ale to nie będzie najcieplejsza stolica. Najcieplej w Atenach, tam dwadzieścia sześć stopni, a najchłodniejszą europejską stolicą będzie Oslo, bo tam zero i uwaga, opady śniegu. Przy takiej temperaturze nie ma mowy o opadach śniegu w nocy. Deszcz się pojawi w Kołobrzegu i w Szczecinie. W pozostałych miastach padać nie powinno. No ale jaka ta temperatura w nocy w Polsce? Od dwóch stopni w Suwałkach, trzech w Białymstoku. Uwaga, to temperatura w najchłodniejszym momencie nocy przez siedem, osiem do dziewięciu w Kołobrzegu. Wiatr słaby i umiarkowany. Można śmiało się przemieszczać. Warunków na drodze no nie będzie zbyt trudnych, ale uważajmy w tych miejscach, gdzie przelotnie popada deszcz. Jutro słońce, słońce i jeszcze raz słońce, szczególnie w centrum i na południowym wschodzie. Na zachodzie i na północnym zachodzie nieco więcej chmur, ale piękne przejaśnienia będą się pojawiać. A gdzie będzie najcieplej? Na południowym zachodzie. Tutaj nawet siedemnaście stopni we Wrocławiu i w Opolu. Na południu, w Małopolsce na przykład szesnaście, w centrum kraju czternaście, a w Suwałkach najchłodniej tam jedenaście stopni. No i jutro słońce. I jeszcze raz słońce. To takie ostrzeżenie dla kierowców, może komuś przeszkadzać. Natomiast w piątek spadek ciśnienia, intensywny deszcz. To będzie trudny dzień, na pewno będziemy się na nim skupiać. Ja się będę na nim skupiać jutro, mówiąc Państwu, co w prognozie pogody. No przejdźmy teraz do soboty, bardzo słonecznie, od dziesięciu do dwunastu stopni. No i kolejne dni z pogodą w kratkę. Trochę słońca, trochę deszczu, ale nie będzie aż tak źle, bo w niedzielę przelotnie popada, ale w całym kraju pojawi się słońce do trzynastu stopni. W poniedziałek również wszędzie pojawi się słońce do jedenastu stopni i we wtorek już nigdzie nie powinno padać, ale też do jedenastu stopni.
Warunki biometeo, im więcej słońca, tym lepsze. Akurat jutro obojętne, czyli pogoda będzie miała neutralny wpływ na nasze samopoczucie, a temperatura odczuwalna wyniesie od dziewięciu do piętnastu stopni, czyli będzie raczej taka jak na termometrach. No i wyczekiwana mapa, która pokazuje, że naprawdę jest dobrze. Kolor ciemnozielony, ale jasno tylko w Gdyni, Kaliszu, Łodzi i Lublinie, czyli tam stan jakości powietrza jest bardzo dobry. Im dłużej będzie cieplej, tym ten stan jakości powietrza będzie właśnie taki, jak przed chwilą, a jest na to bardzo duża szansa, bo w prognozie długoterminowej, na przykład w aplikacji Pogoda Interia, widać pięknie utrzymującą się cały czas tą przyjemną i wysoką jak na ten okres temperaturę.
Klaudia Kroczek z tymi wszystkimi informacjami dla Państwa dziś ostatni raz. Klaudia, pięknie Ci dziękuję.
Tak.
Dobranoc.
Dobranoc, dziękuję.